Przypadek, że w okresie krótko przedświątecznym jestem w sklepie. Przypadek, że mają na tyle interesującą ofertę, że kolejny produkt jest za połowę ceny. Przypadek, że chodząc po regałach natykam się na D M Z, czyli strefę zdemilitaryzowaną. Przypadek, że w moje ręce trafia jeden z najlepszych komiksów ever.
Feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and gay, and I pity any girl who's in me too.
Akcja komiksu rozgrywa się w fikcyjnych Stanach Zjednoczonych, które rozdarte są kolejną wojną secesyjną. Wojną secesyjną, która dotyka Nowego Jorku, gdzie Manhattan staje się swoistą, a, linią demarkacyjną i tu właśnie zaczyna się fabuła. Drodzy Państwo, hmm, zapewne zakładam, jesteście w takiej samej sytuacji jak ja, czyli musieliście lub będziecie mogli odpowiedzieć sobie na pytanie, ile wojennych, stricte wojennych komiksów jest w waszym zbiorze lub idąc na łatwiznę, ile wojennych komiksów mieliście okazję przeczytać. Tych takich klasycznych, nie superbohaterskich, tylko wojna nowoczesna, obecna. W moim przypadku była to okrągła liczba zero.
Want to hear a secret?
Komiks jest hmm, dorosły, brutalny, niestroniący od hmm, bezkompromisowości wojny, bestialstwie, intrydze, intrydze politycznej, która wiedzie do morderstwa, do pretekstów, które używane są w propagandzie wojennej, zarówno przez tych dobrych, jak i przez tych złych. Pokazuje mm, cierpienie ludzkie, które nie ma strony, które nie ma imienia, które jest zaledwie statystyką. To jak obraz medialny, medialnej propagandy różni się od rzeczywistości, od życia przeciętnych ludzi, którzy mm, znajdują się niczym oblężona twierdza w samym środku wydarzeń i tak naprawdę nie mają gdzie się ruszyć. E, pokazuje Coś, co jest na wymarciu, jeśli już nie wymarło zupełnie, to znaczy wartość dziennikarstwa, wartość siły słowa, wartość, mówiąc górnolotnie, prawdy, wartość mm, poświęceń, wartość mm, swoistego kręgosłupa moralnego i tego, co może so-, za sobą nieść, zarówno w tym pozytywnym słowa tego znaczeniu, jak i nie. Tego, jak relacje międzyludzkie wpływają na losy wojen, na losy zdarzeń. Jest to komiks, który bardzo dobrze oddaje postawę, którą można by określić jako ja tylko wykonywałem rozkazy. Cały szereg osób czwarto, piąto i szóstoplanowych, a nawet dziesiąto i dwunastoplanowych może tak usprawiedliwić swoje działania, choć są one działaniami strasznymi, bezwzględnymi, czasem nawet bestialskimi. Szereg wątków fabularnych jest tutaj bardzo ciekawie ze sobą splecionych. Daje to niezwykle interesujący i wartościowy efekt. To znaczy, mamy tutaj historie ludzkie, mamy tutaj bezkompromisowość ilustracyjną, intrygę polityczną, a w zasadzie intrygi, bo jest tutaj cały szereg stronnictw. Mamy odniesienia do pewnego górnolotnego, górnolotnych wartości, takich jak wspomniane już dziennikarstwo, nieustępliwość, hart ducha, kręgosłup moralny i tak dalej. To, czym mm, zaskoczył mnie komiks, to pokazywanie bezkompromisowości wojny. To znaczy, że tak naprawdę na mm, wojnie długotrwałej, która nie jest wojną sprawiedliwą, czyli taką, że e, bronimy swoich granic przed najeźdźcą i tak dalej, i tak dalej, czyli e, gdzie mamy długotrwały konflikt, tak jak tutaj w komiksie, e, w kontekście wojny domowej, że nie ma tych dobrych i tych złych. E, są tylko ci, którzy strzelają i ci, którzy są za słabi, by odpowiedzieć.
David, David, I mean, I know you're a sophisticated guy.
The problem.
The world is a mess. The world is as angry as it gets. Well, you think this is gonna cause a little more anger? The world is an angry place.
Bardzo oczywisty, ale bardzo rzadko poruszany wątek, że tam, gdzie upada władztwo cywilne, bardzo szybko władzę przejmują gangi i dzielą to, co zostało do podzielenia. Strefa zdemilitaryzowana jest swoistym amalgamatem wpływów straży sąsiedzkich, gangów, warlordów i jak to tam jeszcze sobie będziemy określać. I dla kogoś z zewnątrz jest to dosyć hermetyczne środowisko, bardzo mm, trudno rozpozna- rozpoznawalne. I my dzięki głównemu protagoniście, czyli dziennikarzowi trochę z przymusu, nie spoilując, poznajemy to środowisko wraz z nim i jest to podróż fascynująca. Szalenie wciągnąłem się przez komiks i po przeczytaniu pierwszego tomu kupiłem <laughs> wszystkie pozostałe natychmiast. Część z nich już dojechała, część powinna dojechać na dniach, więc na pewno kolejne tomy znajdą się w formach recenzji na moim kanale. Dość powiedzieć, że jest to komiks, który zostawił tylko moje płonące buty na podłodze. Jest to komiks świetny dla dorosłego odbiorcy, z dorosłymi motywami, z przemyśleniami, które nie są oczywiste, z bezkompromisowością narracji, jak i stylu. Jest to komiks, który jest zupełną niespodzianką roku, a w zasadzie końcówki dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A ja sobie życzę zdecydowanie więcej takich niespodzianek, bo jest to lektura a i doświadczenie świetne. W związku z tym gorąco polecam.
By order of the Peaky Blinders.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.